i nawet złot chleba nie kupicie.
Tak.
Pan Gates jest zwykłą szumowiną Żydowską. Zresztą Ameryka zanim chyba już nawet e, wysłała list gończy. Jeszcze jedno. E, Trump przejął Fed, Rothschildów, Rockefellerów i Amerykanie mają dolara.
Mhm.
Proszę Państwa, odzyskali to oczywiście z jednym z synów Kennedych, który nie zginął w katastrofie samolotowej, a żyje. I właśnie przejęli to. My, ja uważam, że Polska ma naprawdę potencjał nie z tej ziemi gospodarczy, gigantyczny majątek mamy, który jest w ziemi, nie tylko to, mamy bardzo duże inne odszkodowania, łącznie od Izraela, w szczególności będę pilił ich, będę ich nękał, będziemy zabierać im to, co jest izraelskie, ale to wszystko, co mają. I nie tylko to, bo wiele innych rzeczy jeszcze. Także, panie redaktorze, ja myślę, że niech ludzie się zastanowią nad tym pięć G, niech zrozumieją to i niech, się, niech zaczną robić czynności. Te słupy pięć G, które stoją, należy je niszczyć.
Tak.
Niszczyć, bo to jest dziadostwo. Rząd tego nie zrobi, bo za to ma zapłacone. My musimy, obywatele, wziąć prawo w swoje ręce, bo to obywatel daje władzę, władzę zabiera. To obywatel jest wykładnią prawa, nie żadne rządy. Rząd ma słuchać obywatela i ma wykonywać to, co obywatel sobie życzy, bo od tego i do tego służy i ma takie przeznaczenie rząd. No dziś mamy rząd taki, jaki mamy. Wiecie Państwo, że to jest najgorszy element społeczny, jaki jest tylko, zresztą oni to już potwierdzili wielokrotnie. Zresztą Gowin wyraźnie powiedział, że Polska jest goła i wesoła, yy, będą różnego rodzaju rabunki. Zresztą sprzedają nas na stojąco teraz w białych rękawiczkach, a wy Polacy nadal tego nie widzicie. No to brawo, cieszę się bardzo, że jesteście ślepi, idźcie do okulisty lub, lub załóżcie sobie okulary, ale nie kolorowe, tylko normalne, żebyście to lepiej dostrzegli. I dobrze wymyjcie sobie uszy, bo macie na pewno woskiem zalane. Abyście słyszeli, co do was naród mówi i co, co jest potrzebne. Także myślę, panie Pawle, że to starczy na dzisiaj tej naszej ukochanemu narodowi.
Panie prezydencie, panie prezydencie, chciałem zapytać, czy ma pan w planach spotkanie z panem prezydentem Trumpem?
Tak. Proszę pana, mam takie, mam taki zamiar, bo w tej chwili sytuacja drugiej R P się wyraźnie wyklarowała. To my jesteśmy ci, którzy powinni być dzisiaj u steru. To my powinniśmy zadbać o to, aby to wszystko doprowadzić do norm. To my jesteśmy jako druga R P, czyli naród polski. Ja jestem tylko wysłannikiem narodu polskiego i jako prezydent Polski drugiej R P zaprowadzimy tu porządek. Trzecia R P nie istnieje, oni robią wszystko nielegalnie, niezgodnie z prawem. Żadnego prawa nie ma.
To wszystko jest mistyfikacja. To wszystko jest wirtualne, proszę Państwa. Nie może być tak. Ja apeluję do policji. Nie wolno wam zaczepiać Polaków. Apeluję do prokuratorów. Nie wolno wam jest aresztować żadnego Polaka, chyba że za zbrodnie gwałty. To już proponuję pana Kuchcińskiego w pierwszej kolejności zamknąć za gwałt na czternastoletniej Ukraińce w Przemyślu. Nic nie robicie w tym temacie. Apeluję do, do sędziów sądów. Nie wydawać nakazów zatrzymania, żadnych aresztów, żadnych aresztów, bo to się niedługo skończy. Druga R P dojdzie do władzy i nie będzie grubej krechy. Będziemy osądzać zgodnie z prawem każdego, kto naruszy godność i wolność Polaka drugiej R P, każdego jednego. I te role się odwrócą, więc apeluję do rozwagi prokuratorów, sędziów, jak również i policji. Wycofajcie się, chodźcie, róbcie to, co wam każą, ale nie wolno zatrzymywać i legitymować. To jakieś nalepki są w lasach, nie wchodzić, bo kara. Nie, proszę państwa, nieprawdą to jest. Jestem tam. Co to znaczy? Po mieście można chodzić, a do lasów nie. Dlaczego? Dlatego, że nie jest polski, że żeście go sprzedali, była chudry śmierdzące. Można chodzić do lasu. Ja do lasu wchodzę i się nie przejmuję żadnego policjanta. Nie przejmuję się i nie będę ustępował żadnemu policjantowi. Zresztą policjanci jak nie widzą, to i tak idą w drugim kierunku. Bo po co im mieć kłopoty natychmiastowe? Ale dużo policjantów zrozumiało i mówią, tak, ma pan rację, to co się dzieje, to się nie działo nigdy w Polsce i na świecie. Co teraz zrobili? Jest to tak zwana cała globalizacja światowa. Są jeden wspólny rząd. Nie da się. Nie da się. Są różnego rodzaju kultury przede wszystkim. Kulturowo się nie da, nie da tego zrobić. Niewykonalne. Także to tyle, panie, e, <laughs> panie redaktorze, co tutaj dużo mówić. Czekajmy na rozwijanie, rozwinięcie się stanu faktycznego, który będzie. Na razie my mamy zrobić swoje, nie ulegać żadnej presji właśnie tych popaprańców.